Cześć, witajcie kochani w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, dzisiaj szybki haul z siaty. Nie przedłużając, mamy tutaj pełną siatę zakupów, słuchajcie, z Rossmanna. Przywiozłam tych rzeczy troszeczkę więcej, ale dużo rzeczy się powtarzało, więc pokażę Wam tylko pojedyncze sztuki, co zakupiłam. I tak, pierwszą rzeczą to jest biały jeleń, żel pod prysznic, słuchajcie, zawiera naturalne mydło tradycyjnie ważone dla skóry wrażliwej. Bardzo lubię tej marki, tej firmy produkty. Jako dziecko używałam biały jeleń, wiecie, szare mydło, także teraz też codzienna pielęgnacja, owoc i zioło, łopian i jagoda, słuchajcie, żel pod prysznic, przebadany w kierunku atopii. To są również z myślą o mojej Natalce, gdyż ona ma egzemę. Także musimy używać samych naturalnych kosmetyków dla niej. Również zakupiłam, słuchajcie, żele pod prysznic od Ewy Chodakowskiej, Made in Poland, co mnie bardzo zaintrygowało, zainteresowało. Bardzo lubię kupować rzeczy, które są zrobione w Polsce, słuchajcie. One są oczywiście wegańskie, no i słyszałam bardzo dużo pozytywnych opinii na ich temat. Ten jest chia i kwiat japońskiej wiśni, ten jest bambus i trawa cytrynowa. Na pewno je, słuchajcie, wypróbujemy. Kolejną rzeczą to jest szampon do włosów firmy Yope. 98% produktów pochodzenia naturalnego. I on jest, słuchajcie, orientalny ogród i tak, chcę koniecznie go wypróbować, dlatego że również słyszałam całą masę fajnych opinii na temat tych produktów. Ja mam bardzo dużo żeli pod prysznic, które zakupiłam w zeszłym roku i bardzo dużo mydeł, wiecie, do rąk, takich w płynie i jesteśmy z nich bardzo zadowoleni. Ja kupiłam bardzo dużo też wkładów, nie tylko butelek, ale również wkłady, które sobie możecie później przelać, słuchajcie, i od roku właściwie chyba nie no może kupiliśmy kilka tych mydeł do rąk, do łazienki, ale w kuchni cały czas używamy tych Yope. I do tego również zakupiłam, słuchajcie, z tego samego zapachu odżywkę do włosów. Również orientalny ogród. Będziemy testować, próbować. Słuchajcie, kolejną rzeczą to jest krem do rąk, naturalny krem do rąk, mandarynka malina, również Yope. Bardzo lubię te produkty, więc dam Wam znać, jak one.
Również w Rossmannie zakupiłam, słuchajcie, taki żel do mycia dla mojej Natalki. To jest płyn do mycia i do kąpieli i słuchajcie, szampon w jednym. I on jest również do skóry wrażliwej. Delikatnie oczyszcza skórę i włosy bez kompozycji zapachowych, z pentanolem i aletoniną, bez mikroplastiku. Bardzo lubię kupować różnego rodzaju, takie nawet z wyższych półek dla mojej Natalki kosmetyki, dlatego że ona ma bardzo, bardzo suchą skórę przez tą egzemę, słuchajcie, którą ma od urodzenia i zawsze próbuję różnego rodzaju nowe produkty. To jest produkt Rossmann Baby Dream. Nie próbowałyśmy nigdy nic z tej marki, dlatego jak tylko wypróbuję, to dam Wam znać, jak się sprawdza. Kolejną rzeczą to jest szczoteczka dla mojej Natalki do zębów, Kids 5 to 10, Green Clean. To też mnie zaintrygowało, że opakowanie jest papierowe, słuchajcie. I tak, no, jeżeli możemy się przyczynić, słuchajcie, do wszystkiego, żeby tylko jak najmniej używać plastiku i tak dalej, no to dlaczego nie? Kolejną rzeczą, którą już kilka lat temu poleciła mi moja przyjaciółka, bardzo długo nosiłam rzęsy doczepiane, słuchajcie, przez kilka dobrych lat. I od jakiegoś roku postanowiłam, że je zdejmę, dlatego że bardzo uczulały moje oczy i no, miałam trochę takich zdrowotnych problemów z tym związanych i słuchajcie, po zdjęciu rzęs, zdjęłam je profesjonalnie, poszłam do kosmetyczki, która mi je ściągnęła, słuchajcie, przynajmniej połowa moich rzęs wypadła. Bym powiedziała, że byłam łysa wręcz, jeżeli chodzi o moje rzęsy, dlatego obiecałam sobie, żeby nie wiem jak mnie kusiło, żeby nałożyć rzęsy i bardzo mi się to podoba, słuchajcie, naprawdę to było tak bezproblemowe, nakładałam dosłownie tylko podkład, delikatnie cienie na powieki, słuchajcie, troszkę rozjaśniacza i byłam gotowa, ready to go. A teraz mimo wszystko trzeba jeszcze troszeczkę więcej czasu poświęcić na make-up. I to jest, słuchajcie, odżywka do rzęs. I właściwie dzisiaj już po nagraniu tego filmu szybko będę codziennie ją aplikować. Podobno jest olbrzymia różnica widoczna już po 6 tygodniach.
A stosować ją należy bodajże 3 miesiące, codziennie na wieczór, na noc nakładamy raz dziennie na noc. O właśnie, widzicie, i to jest na no generalnie odżywka na rzęsy, żeby odbudować rzęsy, żeby stały się dłuższe, mocniejsze. No po takich zabiegach na pewno mi się to przyda. I jeszcze w Rossmannie była na to jeszcze w zeszłym tygodniu promocja, słuchajcie, z 80 funtów było przecenione na 50, także zaglądajcie do Rossmanna, na pewno uda Wam się znaleźć to również w promocji. I jeszcze z takich kosmetycznych zakupów to kupiłam, ja bardzo lubię te odżywki bez spłukiwania. Po kąpieli na lekko przesuszone włosy ręcznikiem zawsze dajemy i ja, i Natalka sobie, słuchajcie, te odżywki bez spłukiwania, one są świetne. Właściwie wypróbowałam już tyle różnych produktów, no takich podobnych do tego. Także mówiąc szczerze, nigdy nie patrzę na to, żeby one były najdroższe, tylko takie z średniej, bym powiedziała, ceny, dlatego że one właściwie wszystkie mają bardzo podobne działanie, jestem z nich zawsze bardzo zadowolona. Ja zazwyczaj je kupuję, słuchajcie, w TK Maxie w UK, ale że byłam w Polsce i zobaczyłam, to było na promocji za chyba 7 zł, także pomyślałam, że sobie zakupię i super. I oczywiście kolejną rzeczą, którą już Wam wspominałam wielokrotnie, to są farby do włosów. Słuchajcie, one w Rossmannie były na promocji, przecenione z 15 zł na 10, także bardzo fajna promocja. Akurat udało mi się trafić na ten czas promocyjny. Rossmann to jest Schwarzkopf Palette, słuchajcie, ja ją używam od lat. Od lat używam ten sam kolor, jestem z nich bardzo zadowolona. Mnie generalnie paznokcie i włosy rosną bardzo szybko. Ja bym musiała do fryzjera, słuchajcie, chodzić raz w miesiącu. Taka jest prawda. A dzięki tym farbom po prostu zaoszczędzam kupę pieniędzy. I tak, srebrzysty blond, słuchajcie, ja kupuję. I zaraziłam zresztą połowę mojej rodziny tymi farbami i zakupiłam ich 20 opakowań, słuchajcie. Tak, opróżniłam pół Gdyni po prostu z mojej ulubionej farby. Udało się, słuchajcie, jechałam autem, więc mogłam zapakować co chciałam, ile chciałam, także w dużej ilości zakupiłam również sobie swoje farby. Nie będę musiała nikomu zawracać gitary, że tak brzydko powiem. Kupcie mi farbę, przyślijcie ją do Anglii. I kolejną rzeczą, którą zakupiłam również, słuchajcie, w Rossmannie, Też to było, bardzo miało przyjemną cenę, tutaj jest 6,99 euro na tym, ale ja ją kupiłam w Polsce i ona kosztowała, słuchajcie, nie chcę Wam skłamać, ale coś około 30 zł to jest do frezarka do paznokci. Już ją wypróbowałam, pudełko już jest puste, słuchajcie, mam to wszystko tutaj w takim fajnym woreczku i muszę Wam powiedzieć, że tą frezarkę, którą zakupiłam na początku kwarantanny, a tą teraz jest bez porównania, ta jest po prostu fantastyczna, także jak macie okazję gdzieś ją zakupić, to polecam Wam serdecznie. I już ostatnią rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, którą również zakupiłam w Rossmannie, ale też nie tylko, dlatego że zakupiliśmy tych chlebków, słuchajcie, chyba, nie chcę Wam skłamać, ale z 20 opakowań również, dlatego że one nam strasznie bardzo smakują, one są naprawdę pyszne. To jest akurat razowy Slim Bread, słuchajcie, pieczywo chrupkie ze słonecznikiem, sezamem i siemię lniane bodajże. 100% naturalne składniki i powiem Wam tak, obie z moją mamą jesteśmy zachwycone, uwielbiamy. Ja dosłownie posmaruję delikatnie tylko masełkiem, do tego pomidorki z produkcji mojego wujka i no, śniadanie, obiad i kolacja w tych upałach to jest sorted, słuchajcie, nie ma nic lepszego. I tak, moi kochani, to by było na tyle, to by był cały mój haul z Rossmanna. Słuchajcie, no nie kupiłam tych rzeczy tak dużo, tak jak już Wam wspominałam w poprzednim filmie. Nie miałam czasu na robienie zakupów, mówmy tu prawdę, nie było czasu, była plaża, były spotkania z rodziną, był bardzo fajny czas, nie poświęcony na zakupy, wyjątkowo w moim wykonaniu nie były to zakupy, słuchajcie, ale tak, no mamy troszeczkę inne plany teraz, musimy skupić się na oszczędzaniu pieniędzy w trochę inne kwestie niż zakupy, także no już nie przedłużając, słuchajcie, dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!